To są jakieś e, tutaj...
Jedna, jedna miśnia i jedna francuska. To,
O, proszę. Musimy to pokazać, tak? Pokażemy sygnaturkę. O, zobaczmy, jak, jak cenowo to się...
to para sześć tysięcy, para.
Para sześć tysięcy. Aczkolwiek to jest e, francuskie, tak? I, I tylko w parze pan to sprzeda?
Nie.
To jakbyśmy chcieli samą miśnię?
E, to trzy i pół.
Trzy i pół. Ojej. Jak te detale są wykonane. Próbuję wam to pokazać. Niesamowita precyzja. Te wszystkie zdobienia na tej sukni są malowane ręcznie. Zobaczcie, jakie to jest, są malutkie serduszka. Niesamowite. I tu również.
Jeszcze. Półtora godziny.
Tu zobaczymy, czy jest jakaś sygnatura. Jest też.
Nie mamy małe rzeczy. Przestań, właśnie parę rzeczy. Nie, ale giełdowe nie. Nie, nie.
Nie? Aha.
To jest firma francuska, która robiła e, taki sam od Miśnia, wiesz, podobny robotę, wiesz, ale to nie jest Miśnia.
No a czemu tu zasygnowali?
E, ta, nie, to są proste szable, nie, jest, nie, nie są. Ale robo, roboty, ta, roboty jest takie same ładne.
No to ciekawostka. No tak, no wszystko jest tak samo wykonane.
Tak, tak, tak. Nie, nie, ale nie jest, wiesz, jakieś figury, coś, uczeń Reuter, Rosenthala też robili bardzo ładne figury, a tego, wiesz, nie, że tylko Miśnia.
Mhm. No nie, nie, no wiadomo. I francuski wyrób. E, też są szable, ale nie jest to miśnia. Widać, że te szable są inne. Inaczej w ogóle e, nanoszone.
Jaka cena jest ten srebro?
Widać, że całkiem inna sygnatura niż miśni. Ale wykonywali wyrób
Ten srebro sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt. Dobra.
Sygnowany już ceny,
Mhm. Tutaj piękna patera. Zobaczcie, moi kochani. Pokażemy to malowanie.
Te różowe.
Nie, sześćset pięćdziesiąt. Kieliszki myślałam, że o kienie ty się pytasz.
A, to sześćset.
sześćset pięćdziesiąt.
Sygnaturka. O.
Ten derbano?
dwadzieścia.
Dwa szlify. Byłby to drugi.